No siema widzowie, ja jestem Elvisoo i witam was gorąco w kolejnym odcinku już na moim kanale z naszych Wojanowic na Craft MC. No i widzowie, właśnie sobie wbiłem na serwa, nie było mnie kilka dni, ponieważ byłem na wyjeździe w Warszawie, widzowie. No i tak sobie tutaj patrzę, co tu się zmieniło. No i z tego co widzę, no to chyba coś się zmieniło. Zostaw mój dom, bo pożałujesz. Co w ogóle się dzieje na serwerze na samym starcie? Excuse me, dobra, sekundka widzowie. Bo tu wiedziałem, że jakaś jest w ogóle informacja, w ogóle coś tutaj widzę, że zmieniło też w tym miejscu. Ja nie wiem, ale po kolei widzowie tutaj na spokojnie, powolutku, bo tu widzę, że jest sporo informacji na samym starcie. Dobra, Elvisoo, jeśli to czytasz, idź przed wejście do willi Neverki. Gdzie jest willa Neverki? Tu jest tyle budynków, że ja nie wiem, gdzie jest jej willa. Jestem dla ciebie skromny prezent, mam nadzieję, że ci się spodoba. Oraz zobacz nasze nowe budynki właśnie za willą Neverki. Ostatnio wybudowałam nowy sklep obok willi Storexa. Polecam iść i kupić wojanki. Wojanki są tylko u mnie, o co wam chodzi w ogóle? Wojanki tylko ja sprzedaję. Idealny zasłoniłam mu widok z okien XD. Spoko, dziękuję bardzo. W ogóle, ej, co tu się stało? Mnie chyba nie było serio bardzo dawno. Tu jakoś normalnie powstała, widzę, że ścieżka. Ej, naprawdę. Mamy 11 nowych budynków? Co? Od kiedy to się stało? W ogóle też potrzebuję jakiegoś żarcia, widzowie, tak przy okazji, więc jak już tu jestem przy okazji, to sobie coś tam chapniemy, nie swojego dirt, surowce, drewno, szkło, narzędzia, jedzenie. O, dzięki bardzo, jedzenie. <laughs> Wcale mnie tu nie było ani razu, spokojnie, spokojnie. Dom Neverki jest tam, o. Ona po prostu się zachowuje, jakbym nie słyszała cały czas. No, dom Neverki jest tam. No jakbym nie wiedział. Siema Geor w ogóle, siema no stary. Dobra, a więc to jest jej dom. Okej, no niech będzie widzowie, spoko, niech będzie, fajnie. W ogóle mega ładny dom swoją drogą. Dobra, willa Neverki, ale jaki sklep tutaj chodzi? Czekajcie sekundkę. W ogóle ile to się tutaj pobudowało z tyłu? Ej, nie serio dawno nie było chyba. Nie było 3 dni, może nawet trochę mniej. No okej, to faktycznie widzę, że jest tego dość sporo. Wszystkie jakieś tutaj w ogóle są szałasy, takie budynki różne. To, co Elvis i Kubolonka lubią najbardziej, budowała Zazaja. Co to jest? Aha, to jest park trampolin? Skąd wiedziałaś? <laughs> Skąd wiedziałaś? Dobra, nie było tematu w ogóle, śmieszny żarcik, ale no mogłaś sobie oszczędzić już go, naprawdę mogłaś sobie już oszczędzić. No wiesz, poczułem się urażony. <laughs> Dobra, ale gdzie jest ten sklep z wojankami? Bo jestem ciekawy, jak to wygląda. Czy w ogóle jest jakiś system do grania, <clears throat> namioty i wszystko inne Neverka budowała. Spoko, bardzo fajnie. <clears throat> To jest latarnia morska, wokół której nie ma w ogóle wody. Tak, to jest latarnia morska, moi drodzy. Uznajmy to za ocean, okej? Uznajmy, uznajmy, naprawdę to jest mega bardzo imponujący budynek, naprawdę, bardzo wow po prostu, naprawdę wow, <laughs> fajnie, fajnie. Ale gdzie jest ten sklep, o którym jest mowa? No bo tu widzę, że jakiś sklep się nagle otworzył, a tutaj właściwie dookoła to nic takiego nie widzę, oprócz tam paru budynków takich szałasowych bardziej. No, więc pisząc, że powstało 11 nowych budynków, nie wiem, czy miała na myśli to, że to jest budynek, no bo <laughs> tak, będąc nawet miłym, co nie, no, budynek to się buduje w godzinę, a nie w 3 minuty, okej, więc tak już nie ujmując nikomu. Domek Neverki do wynajęcia, a co jest w tym miejscu? To jest taki, widzę, że też domek na wynajęcie, spoko. Ale gdzie jest ten sklep? Czy to jest ten sklep właśnie? Bo tak do końca to nie wiem, ale mi nie wygląda za bardzo na sklep, chyba że się mylę.
Na poprzednim odcinku olałeś mój prezent dla ciebie. W którym miejscu niby? W którym miejscu prezent? TPA Zozaja. Pokaż mi ten prezent, bo tak szczerze, no to chyba po prostu mnie to ominęło. Okej, ale tu widzę, że też nie ma żadnego sklepu. To gdzie jest ten sklep? Czy on po prostu jest w tym budynku w środku? W jej domku? Nie mam pojęcia, widzowie. O, tu jest prezent dla Elvisa, spoko. Obczajmy go sobie. W ogóle, <clears throat> co ty masz za kilof? Co to jest za kilof, przepraszam bardzo? Wow! Co? Co? Naprawdę? Takie itemy, co to jest za zbroja w ogóle jakaś najlepsza w Minecrafcie? W ogóle o co tu chodzi, widzowie? Co za prezent w ogóle? Czy ty jesteś poważna? Przecież to jest za dużo, w ogóle teraz tą zbrojkę piw-paw do śmieci wywalam, dziękuję bardzo. Fu, ha, pfu w ogóle, co to jest? Może to jest taki śmieć. Dziękuję bardzo. Wow, ale mamy teraz itemy, widzowie. Ale mamy teraz itemy, naprawdę, mamy teraz naprawdę porządne itemy. W ogóle o co chodzi, Geor? Pokaż, o co chodzi, byku, bo jestem ciekawy naprawdę, ale co tu się działo, jak mnie nie było, nawet mam tutaj epicki klucz od Zozai, naprawdę jestem w szoku, to jest naprawdę bardzo zacny prezent, takiego się nie spodziewałem. Co jest, mordo? <clears throat> Wow, ale fajny gast powstał, to jest z naszej części w ogóle, ale mocne, <clears throat> ale fajne. Ej, serio, akurat tego się nie spodziewałem. To jest jakiś mechanizm, który robi H, a to jest farma bambusów automatyczna, więc w sumie mega fajny, bo nawet to jest z wagonikiem, ej, naprawdę. Mamy, powiem wam, że coraz bardziej rozwinięty przemysł na naszej wyspie, bardzo fajny przemysł, no. Okej, więc ile z tego co w ogóle tutaj wyjdzie? Sprzedaj wszystko, czekajcie. Sprzedaj wszystko. 4 koła, no. Nie jest to majątek, ale też nie będziemy narzekać, okej? W ogóle też nie wiem, co jest do końca w tym miejscu. To jest jakiś dziwny mechanizm, więc może nawet nie wnikajmy. <clears throat> Tu jest czyjś domek. O, domek Gora. Ale no bogato też w ogóle, tak trochę pusto w nim jest tak w środku, wiecie. Żadnych skrzynek nawet tutaj nie ma. No taki domek trochę bym powiedział, że niby bogato, ale biednie. <laughs> Niby bogato, ale biednie, co nie? Dobra, jest kolejna willa na wyspie. Ej, naprawdę mnie nie było 3 dni, o co tu chodzi w ogóle? Przecież ta wyspa się tak zmieniła, że ja nawet nie poznaję. Tu jest non-stop, tu jest nowy budynek, tu jest jakaś wieża, tu jest coś. Wow! <clears throat> Kiedy? Nowa willa po tej stronie wyspy. Willa zbudowana przez Zaja Neverka, ciocia Jola, wybudowana w około 20-30 minut. <clears throat> Naprawdę, no to jest niby taka prosta bryła, więc nawet bym uwierzył, ale styl i tak imponuje, naprawdę, mega tu jest ładnie. O co tu chodzi, widzowie? Naprawdę mi nie było po prostu kawałeczek czasu, a tu jest taki jakiś postęp w ogóle cywilizacyjny, naprawdę, w ogóle też wow. Tu jest jakaś kolejna ścieżka wokół tej willi. Ej, o co tu chodzi, ekipa, naprawdę? Mnie nie było faktycznie chwilę, ale to też nie jest aż taka duża chwila, no szanujmy się, no po prostu kiedy to powstało, to ja naprawdę nie mam pojęcia. W ogóle kolejny domek. I nawet jest jakoś w środku zaaranżowane coś, więc naprawdę tutaj się sporo pozmieniało, widzowie, naprawdę. W ogóle sam fakt, że ja nie mam swojego domku, no to nawet powstają jakieś takie mikrodomki, to jest też śmieszne, więc może warto byłoby taki domek po prostu od kogoś wynająć, żeby sobie tutaj mieszkać. Oj, <clears throat> tego nie było, byku, tego nie było, spokojnie, spokojnie, tego nie było, nie widziałeś tego. Ej, naprawdę, tu jeszcze w ogóle jakiś kolejny budynek, ej, o co tu chodzi, widzowie? O co tu chodzi? Ja przepraszam bardzo, ale no, tu jest sklep, okej, to jest sklep, fajnie, więc to jest sklep.
10 za sztukę, <clears throat> wojanki za dychę, to jest absolutnie nierentowne, okej? To się nawet nie opłaca. Chodź zobaczcie jeszcze kolejne budynki. Jakie budynki? Tepnij mnie, bo nie wierzę. Kolejne budynki jeszcze? No niby jakie? No niby jakie budynki kolejne? Naprawdę, mnie nie było <laughs> chwilę. Co tu jest? Domek newerki wybudowany w około godzinkę. Niestety na wyspie mamy limit beczek, przez to one musiały zostać zastąpione świerkowymi pniami. Okej, <clears throat> kolejny domek. Ej, naprawdę, ja nie wiem kiedy, widzowie, ale mamy tu już takie po prostu miasto olbrzymie, że takiego jeszcze nie było, odkąd Elvisoo wrócił na YouTube rok temu, co nie? Bo ja wróciłem do nagrywania jakoś właśnie we wrześniu rok temu, zresztą właśnie pierwszą serią, ale nawet wtedy nie było tyle budynków, ile tu jest aktualnie. Nawet tu jest sklep w kształcie kota, to jest kot! To jest kot normalnie, nie, ja po prostu nie mogę, widzowie, ja nie mogę. Mnie to absolutnie przerosło, więc w tym momencie po prostu bardzo powiem tyle. Subujcie kanał z dzwonkiem, żeby was kolejne budynki nie ominęły na pewno, <clears throat> bo tu jest tego coraz a coraz więcej. No i też w ogóle widziałem, że na obecną chwilę nie było żadnej informacji od pewnej zielonej osoby, więc zobaczymy, co tam przyjdzie z kolejnym odcinkiem, bo jestem tego serio coraz ciekawszy, więc w tym momencie, moi drodzy, po prostu subujcie kanał, żeby was to nie ominęło. I cóż, ja byłem Elvisoo, a to byli moi po prostu niezastąpieni widzowie, <clears throat> którzy są po prostu, no, ja nie wiem, skąd ja ich wziąłem naprawdę, jakby tutaj z nimi się tyle dzieje, że aż się gubię, więc dziękuję, widzowie, siemanuwa, eluwa i yo!